Dobrze, to witam serdecznie wszystkich. Porozmawiać z moim osobą, która mnie tu gości, z panem Artemio Modtkowskim. Pan Artemio jest prezesem Braspolu. To jest organizacja polonijna zrzeszająca Brazylijczyków pochodzenia polskiego. Jest prezesem Braspolu tu w Auri. Jego rodzina jest również jedną z pierwszych rodzin, która przybyła, przybyła tutaj z Polski do Brazylii. Oprócz tego pan Artemio jest dyrektorem, dyrektorem Muzeum Miejskiego imienia João Modtkowskiego oraz prowadzi w miejscowych szkołach zajęcia z języka polskiego, więc jest na pewno bardzo ciekawą osobą, która bardzo dużo wie o losach Polaków przybyłych tutaj do Brazylii, która może nam bardzo cie- wiele ciekawych rzeczy powiedzieć. Teraz z nim porozmawiamy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To proszę pana, panie Artemio, proszę powiedzieć nam coś, ponieważ wiemy, że pan bardzo się zajmuje losami polskich imigrantów przybyłych tutaj jeszcze w dziewiętnastym wieku do Brazylii. Pisze pan również książkę, która jest prawie na ukończeniu, z tego co wiadomo. Ma pan mnóstwo różnych ciekawych, ciekawych materiałów, i czy to w muzeum, które zaraz zobaczymy, czy to w zdjęcia, w różne naprawdę rzeczy, więc proszę nam trochę opowiedzieć o pierwszych imigrantach z Polski przybyłych do Brazylii. Kiedy przybyli, ile to było osób, gdzie się osiedlili na samym początku.
Tutaj w Aurii przyjechali przy pierwsi imigranci e, w dzień Bożego Narodzenia w tysiąc dziewięćset jedenastym roku. Przyjechało dwanaście rodzin, z których był mój dziadek Jan Szklarczyk w tej grupie. I oni się osiedli, osiadli tutaj blisko Aurii na linia sześć i linia pięć São João. To trudno no, nim było, bo przyjechali tutaj same lasy, wielkie lasy, nie mieli domu ani jeścia, e, tak żeby gdzie spali i co jedli. Dzieci rano w Boże Narodzenie płakali, chcieli, chcieli chleba do jeścia, a nie było. Chcieli domu, nie było domu. Chcieli wracać do, wracać do domu, do Polski, a już niemożliwe było. To tak trudno było e, życie ich tu w Aurii, jak przyjechali pierwsze rodziny.
Wyobrazić. A dziadek z, od drugiej strony, od strony ojca, pan, bo oni przybyli wcześniej, kiedy przyjechali?
Oni przyjechali do Brazylii w tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym dziewiątego roku, trzydziestego grudnia. Najpierw do Parany, do Curitiby, a potem tam nie mógł się przynałożyć, to wtedy przyjechał razem ze synem tutaj do São Vicente de Paula w Rio Grande do, do Sul. Dzisiaj jest tutaj ta miejscowość nazywana São Marcos. On był pierwszym Polakiem u, usadzony w São Marcos.
Rozumiem. A kiedy konkretnie osiedlili się w Aurii?
W Aurii w, w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku, gdzie tutaj w Aurii miał później młyn i też e, tartak i też e, takie soki do erwa maty razem.
To już trochę później. No, czyli i też z tego, co pan mi wcześniej mówił, był y, taką osobą bardzo aktywną dla tutejszej społeczności, pomagał w założeniu szkoły, y, był bardzo osobą religijną, sprowadził siostry tutaj, tak?
Tak, on e, uczył śpiewu w, w kościele, miał chór. W kościele też on pilnował, były krzesła, to on, każdy miał swoje imię, krzesło w kościele, to on tam zawsze pilnował, czyścił. Też e, uczył katechizm i przyprowadził pierwsze cztery e, siostry z zakonu Matki Boskiej, e, rodziny, Świętej Rodziny w tysiąc trzydziestym roku, dziewięćdziesiątym trzydziestym roku.
Świętej rodziny.
I nie było domu, żeby gdzie oni mieszkali, to dał swój dom przez rok. Nic tam nikt nie, nie chciał nic przez ten rok. Dał też ogród, żeby sobie sadzili. I później miał tartak, to pożnął piniory, deski z piniorów i dał na dom pierwszych siostrów tutaj w Aurii.
No to widzę, że był bardzo zasłużony dla tutejszej społeczności. I jak zapewne wam już wiadomo, Aurea jest nazywana y, Capital Polonesa dos Brasileiros, co można przetłumaczyć jako stolicę polską w Brazylii. Jest tutaj bardzo dużo, większość właściwie osób jest pochodzenia polskiego, prawda?
Tak, jest dziewięćdziesiąt i dwa, dziewięćdziesiąt procent Polaków w Aurii. Nie jedni już są pomieszane z tego, ale jeszcze mamy, prawie wszyscy są Polacy.
I tutejsi osoby pochodzenia polskiego interesują się Polską, chcą utrzymywać związki z Polską, mówią po polsku jeszcze? Jak to jest?
Mówią, mówią po polsku i też teraz się uczy dzieci mówić po polsku. Mamy e, naukę polskiego w szkole e, Agricola i też ja mam tutaj grupę, gdzie uczę w nocy e, języka polskiego i w dzień też mam, gdzie uczę, aby czytać i śpiewów na starszych ludzi tu w muzeum.
No, czyli osoby tutaj mieszkające są żywo, są zainteresowane, chcą wiedzieć dużo rzeczy o Polsce, chętnie się uczą, tak? I bardzo ym, serdecznie goszczą osoby przybywające z Polski, o czym miałam się okazję przekonać osobiście.
To może teraz obejrzymy kilka fotografii ciekawych. Wybraliśmy tutaj kilka najciekawszych fotografii z ogromnego naprawdę zbioru. To jakby pan mógł o każdej z nich opowiedzieć parę słów i pokazać tutaj.
Mogę zrobić, ale najpierw chcę podziękować dla Polski, co nam przysłała tutaj Olgę Wieczorek. I to nas bardzo cieszy, że ja mogę z nią tu dużo się nauczyć. Nauczyłem się dużo już i jeszcze przez te dnie będę mógł się nauczyć dużo.
Tak. A ja bardzo dziękuję.
To bardzo dziękuję dla Polski, dla Olgi, co tu jest tutaj w Anglii.
A ja dziękuję bardzo ze swojej strony za przyjęcie i mam nadzieję, bardzo chętnie mogę uczyć nowych rzeczy wszystkich. Już na pewno nauczyłam pana, jak się wymawia grillo.
No, świerc, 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 drewko, drewno, drewno, drewno.
Proszę. Bardzo dobrze. Drewno, różnica między drewnem a drzewem i jeszcze na pewno nauczymy wiele innych rzeczy.
No tak.
Dobra, dobrze, to teraz przechodzimy do pokazywania fotografii. Chyba jedna z najstarszych fotografii, które tu mamy. Przedstawia ona imigrantów y, polskich wybierających się do Brazylii. Zdjęcie zostało zrobione jeszcze w Polsce, co, możemy, co widać bardzo dobrze, jeśli spojrzymy na nazwę zakładu fotograficznego, gdzie zostało ono zrobione. Widzimy bowiem, że nazwa jest zapisana w języku rosyjskim, czyli zdjęcie zostało zrobione jeszcze w Polsce, w tej części Polski, która była pod zaborem rosyjskim. I dobrze. To proszę powiedzieć, to są pierwsi imigranci polscy, tak?
Tak.
I rodzina, i to zdjęcie zostało zrobione jeszcze w Polsce, czy już w Brazylii?
To jeszcze w, to, to w Polsce.
I to jest bardzo stara fotografia, ponieważ ile ma lat?
Pewnie ma przeszło sto lat.
O, to już miała sto lat, jak była podarowana muzeum, czyli w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, to teraz już ma sto dwadzieścia.
Jak była? To może... Tak.
Czyli jedna z najstarszych fotografii. Dobrze. Następna. Tu mamy rodzinę, jedną z zapewne pierwszy, z pierwszych rodzin emigrantów polskich przybyłych do Brazylii. I w ile mniej więcej lat może mieć to zdjęcie?
Też prawie pewnie do niedługo do stu lat będzie miała tutaj rodzina Zalewski.
Mhm.
Z Polski przyjechane. Też stare, stare zdjęcie.
Też stara, tak na poczo- początek dwudziestego wieku.
No, tak, na początku do dwudziestego wieku.
Mhm.
dziewięćdziesiąt lat.
Dobrze. To następna.